Dla nowych graczy Superbet po raz kolejny wychodzi ze specjalną promocją powitalną. Jeżeli nie masz tam jeszcze konta, to koniecznie załóż je, korzystając z linku, który jest podpięty w komentarzu pod tym filmem. Następnie zaakceptuj wszystkie zgody marketingowe i wpłać minimum pięćdziesiąt złotych na konto gracza. To automatycznie zapisuje Cię do promocji. I teraz najważniejsze, wybierz mecz Polska-Estonia i tak jak na przykładzie obstaw czystą wygraną naszej reprezentacji. Możesz na to przeznaczyć nawet dwa złote. Jeżeli nasi wygrają, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin na Twoim koncie pojawi się bonus czterysta złotych na dalszą zabawę. Bardzo fajna promocja, warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o dwadzieścia złotych Superbet. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszego zdobytego gola oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, że typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie nie będą brane pod uwagę. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Po krótkiej przerwie wracamy z kuponami i dzisiaj skromnie tylko jeden mecz w ramach rywalizacji o bilet na Mistrzostwa Europy. Oczywiście tym starciem jest mecz Polska-Estonia. Mamy już przed sobą kupon od naszego gracza. Kolega skupia się tutaj na samych overach i wygląda to tak, że jego zdaniem w całym spotkaniu zobaczymy przynajmniej osiem celnych strzałów, dwa zdobyte gole. Nie ma znaczenia, czy padną one po stronie Polski czy Estonii. Oczywiście liczymy na tą pierwszą opcję. Dalej mamy sześć rzutów rożnych albo i więcej i na koniec przynajmniej cztery kartki. Spójrzmy może na ostatnie mecze obu reprezentacji. W listopadzie Polacy podjęli ekipę Łotwy. Mecz zakończył się wynikiem dwa zero. Bramki zdobywali wtedy panowie Frankowski i Lewandowski. Rzutów rożnych łącznie było dwanaście, po kartoniki sędzia sięgał wtedy pięć razy. I tak to wygląda w dużym skrócie. Estonia i Łotwa to zbliżone do siebie ekipy pod względem jakościowym. Przejdźmy już może do podsumowania. W takiego singla gracz zainwestował tysiąc złotych z dużym hakiem przy kursie ogólnym dwa dwadzieścia pięć. Może wyciągnąć niecałe dwa tysiące dwieście. Dwa następne kupony można dać obok siebie, są one niemal identyczne, ponieważ zostały stworzone przez jednego gracza. Prezentują się one następująco. Oczywiście pod lupę brany jest mecz Polska-Estonia, Eurobaraże, kupon numer jeden, kurs pięć, stawka pięćset i potencjalna wypłata dwa tysiące dwieście. Mamy tutaj dwa wydarzenia, pierwsze z nich: Estonia dopuszcza się przynajmniej piętnastu fauli na naszej reprezentacji, czego skutkiem, i tutaj przechodzimy do drugiego wydarzenia, będą kary w postaci czterech kartek albo i więcej. Przynajmniej cztery faule z tych ewentualnych piętnastu muszą się skończyć ukaraniem. Z wiadomych względów Polacy są faworytem tego spotkania. W rankingu FIFA zajmuje dziewięćdziesiąt trzy miejsca wyżej niż goście. Brak umiejętności podobnych do naszych graczy rywale będą mogli zastąpić ostrą grą i walecznym nastawieniem, które miejmy nadzieję przyniesie tylko te faule i zdobyte kartki. Drugi kupon jest bardziej ogólny i grane jest na nim to, że w tym spotkaniu padną maksymalnie trzy bramki oraz cztery razy lub więcej któryś zawodnik znajdzie się na pozycji spalonej i zaliczy offside. W ramach ciekawostki w piętnastu z ostatnich z osiemnastu meczów Polski padło mniej niż dwa i pół gola. Można się tym oczywiście kierować, typując coś takiego Przy takim przewidywaniu dużo będzie zależeć oczywiście od graczy ofensywnych i ich formy. Zdobyte bramki, ewentualne spalone to przecież ich działka. Spójrzmy jeszcze na liczby. Kurs całkowity w tym przypadku to cztery zero, zainwestowane zostało pół tysiąca, ewentualna nagroda to dokładnie tysiąc siedemset sześćdziesiąt złotych. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji Superbet, wpadajcie na Face'a, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.